No niestety, ale wbrew temu, co pisał mi widz, jakoby miały się tutaj na Górce Gołonowskiej pojawić oznakowanie dające pierwszeństwo na wjeździe na ten zwężony odcinek pojazdom jadącym od dołu, nic takiego się tutaj nie zmieniło, nie pojawiło się tutaj ani z jednej, ani z drugiej strony takowe oznakowanie. Tak więc jadąc od dołu, no można na dole poczekać, jeżeli tutaj są pojazdy. Oczywiście na tym odcinku zwężonym analogiczna sytuacja od góry. A puścić jako pierwsze pojazdy jadące do góry, no to niestety ciągle tutaj pozostaje jeszcze tylko i wyłącznie kwestia kultury, kultury jazdy. Natomiast z drugiej strony powiem szczerze, nie wiem, czy, nie bar- czy chciałbym, aby tutaj pojawiło się oznakowanie dające pierwszeństwo na wjeździe tym jadącym z dołu, bo wiedząc, że polscy kierowcy, sporo takich jest, którzy nie rozumieją tego oznakowania, dochodziłoby tutaj do sytuacji, że byłoby bardzo dużo wjazdów takich kompletnie bezmyślnych od dołu, takich na zasadzie ja od dołu mam pierwszeństwo i nieważne, niech się teraz w górę ktoś wycofuje. A tego bym tutaj absolutnie nie chciał, aby takie sytuacje się zdarzały. Tak więc myślę, że mimo wszystko dobrze, że takowe oznakowanie się na Górce Gołonowskiej nie pojawiło jednak.